Od dwóch lat rynek fotowoltaiki w Polsce przechodzi prawdziwy boom rozwojowy. Na koniec dwa tysiące dwudziestego roku w Polsce działało trzy tysiące dziewięćset trzydzieści sześć megawatów instalacji fotowoltaicznych, co oznacza wzrost o dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt trzy megawatty, a więc dwieście procent wzrostu rok do roku. Tym samym Polska znalazła się na czwartym miejscu w Unii Europejskiej pod względem przyrostu nowych mocy w fotowoltaice. W tym roku instalacji jest jeszcze więcej. Liczne ulgi i dofinansowania sprawiły, że słoneczna energia stała się u nas niezwykle popularna. Zresztą kto nie otrzymał jeszcze telefonu od sprzedawcy albo automatycznego bota zachęcającego do montażu paneli? Pytanie jednak, czy ta inwestycja miała sens i czy ktoś właśnie nie zniszczył tego rynku? Sprawdźmy to. Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i analitycznej serii BizON, gdzie włączamy Was do świata biznesu i finansów. Dzisiaj temat niezwykle drażliwy, bo z jednej strony związany często z dziesiątkami tysięcy złotych zainwestowanych w instalacje, z drugiej zaś strony z niepewną przyszłością zwrotu z inwestycji, którą ustawodawca może znacznie utrudnić. Zacznijmy jednak od początku. Boom na fotowoltaikę. Zapotrzebowanie na energię elektryczną jest ogromne i tego nikomu nie trzeba tłumaczyć. Przyczyniają się do tego między innymi kryptowaluty czy obecność wielu sprzętów A G D i R T V w każdym domu. Do tego zasoby surowców energetycznych stopniowo się wyczerpują. Polska zobowiązała się natomiast do zakończenia wydobycia węgla kamiennego do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. Surowiec ten nie jest zgodny z polityką Unii, czyli w zasadzie niemiecką polityką tak zwanego Energiewende, czyli przerzucenia się na ekologiczne źródła energii. Mówimy głównie o gazie ziemnym, energii słonecznej oraz wiatrowej. Przy zwiększającym się wydobyciu w Chinach, Indiach czy innych potężnych gospodarkach, które dalej inwestują w węgiel, ma to mniej więcej tyle sensu, co picie dietetycznej coli po obfitym McDonaldzie. Ale kijem rzeki już nie zawrócimy. Unia idzie w swoim kierunku, a my razem z nią. Zresztą opowiadałem o tym w szczegółach w odcinku o polskim i światowym węglu, który znajdziecie tutaj. Tak zwane O Z E, czyli odnawialne źródła energii, w tym właśnie fotowoltaika, mają istotny wpływ w przejściu Polski na gospodarkę bezemisyjną. Według danych Polskiego Towarzystwa Przesyłu i Rozdziału Energii Elektrycznej na koniec sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego z fotowoltaiki korzystało już sześćset osiemdziesiąt osiem tysięcy prosumentów. Warto podkreślić, że w dwa tysiące piętnastym roku było ich tylko cztery tysiące. To niebywała skala wzrostu. Co za nią stoi? Przyczyny wzrostu popularności fotowoltaiki. Przyczyną rozwoju fotowoltaiki w Polsce był między innymi rządowy program Mój Prąd, ogłoszony w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Kwota dotacji wyniosła do pięciu tysięcy złotych. Nie mogło to być jednocześnie więcej niż pięćdziesiąt procent kosztów kwalifikowanych. Co więcej, dofinansowanie było udzielane jednokrotnie. Urządzenia, na które miały być przyznawane dotacje, musiały być instalowane jako nowe.
Do tego beneficjent był zobowiązany do eksploatacji instalacji przez co najmniej trzy lata od dnia wypłaty dofinansowania. Od początku istnienia programu udzielono już ponad dwieście trzydzieści tysięcy dotacji na instalacje o łącznej mocy tysiąc trzysta dwadzieścia sześć megawatów. Skalę zainteresowania pokazuje też ilość zgłoszeń na trzecią edycję programu. szóstego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, na dwa i pół miesiąca przed planowanym zakończeniem naboru w ramach jego trzeciej edycji, zakończono przyjmowanie nowych wniosków ze względu na wyczerpanie się budżetu. Zresztą to nie była jedyna pomoc. Osoby zainteresowane fotowoltaiką mogły także korzystać z ulgi termomodernizacyjnej, dotacji z programu Czyste Powietrze oraz wsparcia na poziomie regionalnym, chociażby w ramach Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Prawdziwy fotowoltaiczny boom zaczął się na koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dlaczego? Jak zwykle niech przemówią liczby. We wspomnianym roku moc instalacji P V w Polsce wyniosła tysiąc czterysta siedemdziesiąt trzy megawatty, a więc prawie trzykrotnie więcej niż w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego energia słoneczna cieszyła się największym zainteresowaniem w województwach mazowieckim czternaście i pół procent zapytań, śląskim dwanaście przecinek jeden procent, wielkopolskim dziesięć przecinek siedem procent, małopolskim dziewięć przecinek dziewięć procent oraz dolnośląskim osiem przecinek siedem procent. Po szybkim wzroście zainteresowania znaleźliśmy się na górce, którą najprawdopodobniej szybko zauważył ustawodawca. I jak to zwykle w Polsce bywa z długoterminową inwestycją, nadeszły niespodziewane zmiany. Zmiany w fotowoltaice. Zmiany w tym i przyszłym roku dotyczą nie tylko fotowoltaiki, ale i prawie każdej branży w związku z wprowadzeniem tak zwanego Polskiego Ładu. Jeśli chcecie, abym zrobił o nim osobny odcinek, dajcie znać w komentarzu. Co do fotowoltaiki natomiast dotychczas było tak, że każdy prosument korzystał z tak zwanego systemu opustów. Zgodnie z nim nadwyżki energii elektrycznej są oddawane do sieci energetycznej, jak do wirtualnego magazynu. Stamtąd mogą zostać odebrane przez prosumenta przez okres dwunastu miesięcy od wprowadzenia. Po tym czasie przepadną bezpowrotnie. Przy odbiorze nadwyżek firma przechowująca prąd potrąca dwadzieścia procent wprowadzonej energii w przypadku instalacji o mocy do dziesięciu kilowatów albo trzydzieści procent energii w przypadku fotowoltaiki o mocy większej niż dziesięć kilowatów. Cały proces rozliczania energii odbywa się automatycznie z wykorzystaniem specjalnego licznika dwukierunkowego, który rejestruje ilość energii oddanej i pobranej. Jak to wygląda w praktyce? Sprawdźmy to na prostym przykładzie. Instalacja w domu X o mocy czterech kilowatów wyprodukowała sto dwadzieścia kilowatów energii. Z tego czterdzieści kilowatów rodzina, która tam mieszka, zużyła na bieżąco. Pozostałe osiemdziesiąt kilowatów trafiło do sieci. Odebrać tę energię można w każdej chwili, na przykład wieczorem czy za parę dni. Z tym, że do zwrotu będą sześćdziesiąt cztery kilowatogodziny.
Wynika to z prostego rachunku. zero przecinek osiem razy osiemdziesiąt kilowatogodzin daje nam sześćdziesiąt cztery kilowatogodziny. Bardzo ważnym zapisem był brak możliwości sprzedaży nadprodukcji z fotowoltaiki prokonsumenckiej, ale to właśnie ulega zmianie. Nowe przepisy w fotowoltaice. Od pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku według nowych przepisów będzie można jedynie sprzedawać nadwyżkę energii i to po zaniżonej cenie. Dokładnie tak. Sprzedawca energii będzie dokonywać przeliczenia wartości odesłanej energii po średniomiesięcznej cenie z towarowej giełdy energii, odkładając wirtualne zapasy na koncie rozliczeniowym w ramach tak zwanego depozytu prosumenckiego. Taka osoba będzie mogła użyć ich, by pokryć wartość energii pobranej z sieci według taryfy sprzedawcy. Rozliczenie będzie odbywać się w okresie dwunastomiesięcznym. Co więcej, jeśli wartość wprowadzonej energii będzie za mała, prosument, a raczej producent, będzie musiał dopłacić. Jeśli jednak będzie posiadał nadwyżkę, sprzedawca zwróci mu część nadpłaty, jednak nie więcej niż dwadzieścia procent wartości energii wprowadzonej do sieci w danym miesiącu kalendarzowym, którego dotyczy zwrot. W skrócie, kupuje prąd na przykład za siedemdziesiąt pięć groszy za kilowatogodzinę, a sprzedaje po sześćdziesiąt sześć groszy. Gdzie korzyści? Cóż, idea jest taka, że prosument sprzedaje prąd taniej niż kupuje, ale produkuje go więcej niż sam zużywa. Czy to się sprawdzi? Ciężko powiedzieć. Na pewno nie w każdym przypadku. Takim oto sposobem zmieniamy net metering, czyli opomiarowanie netto, na net billing, czyli system wartościowego rozliczenia nadwyżki energii wyprodukowanej przez prosumenta. Jak to się przekłada na rzeczywistość? Według wyliczeń z raportu Analiza propozycji systemów rozliczenia energii produkowanej przez prosumentów, przygotowanego przez doktora Jana Rączkę dla Polskiego Alarmu Smogowego, rządowe zmiany wydłużą czas zwrotu z inwestycji o około pięćdziesiąt do osiemdziesięciu procent. W zależności od tego, z jakim operatorem mielibyśmy do czynienia oraz tego, czy w międzyczasie nie nastąpią inne zmiany w rozliczeniach. Uwzględniając ceny z dwa tysiące dwudziestego roku, w najlepszym wypadku fotowoltaika spłaci się po około dwunastu i pół latach w przypadku energii oraz w najgorszym przypadku po szesnastu latach w przypadku Enei. Ale ta decyzja ma wpływ nie tylko na prosumentów. Nowe przepisy dotkną także całej branży. Mówi się, że drastyczne zmiany prawne wprowadzone w tak krótkim okresie czasu doprowadzą do wielu niekorzystnych zmian, w tym między innymi zapaści rynku, utraty miejsc pracy. Według szacunków sektor P V daje pracę około stu dwudziestu tysiącom osób, zmniejszeniu wpływów budżetowych oraz spadku jakości wykonywanych instalacji, wywołanego przez boom w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego który nastąpił najpierw po plotkach o nowych przepisach, a potem po faktycznym ich wprowadzeniu. Eksperci twierdzą także, że wybór ceny hurtowej nie do końca jest trafionym pomysłem, jeśli zakup odbywa się po cenach detalicznych. Przecież ceny detaliczne zawierają między innymi koszty bilansowania, koszty praw majątkowych, akcyzę i marżę sprzedawcy. Te elementy składają się już na jakieś piętnaście do dwudziestu procent ceny hurtowej. I to właśnie tyle wynosi realna strata prosumentów. Na tym jednak zmiany się nie kończą, bo w grę wchodzą również straty wynikające z różnic podatkowych. Przecież prosumenci kupują energię już z naliczonym podatkiem V A T. W tym wypadku słusznie zauważa ekspert doktor Jan Rączka. Jeśli prosument nie jest podatnikiem V A T, jak ma to miejsce w przypadku gospodarstwa domowego, to nie ma prawa do odliczenia V A T u płaconego w sprzedawanej energii od V A T u płaconego w kupowanej energii. Jeśli nie będzie można odliczyć V A T u, to prosument traci dwadzieścia trzy procent od tej ilości energii, którą oddaje do sieci, a następnie odbiera w sieci w okresie jednego roku. Kolejnym problemem pozostaje fakt, że przecież cen energii w dłuższym horyzoncie czasowym nie da się prognozować. Co rusz słyszymy o kolejnych podwyżkach czy wręcz rekordowych cenach na giełdzie. W końcu jednak muszą one zacząć spadać, choćby po nasyceniu rynku energetycznego fotowoltaiką. Instalacje P V produkują prąd w tym samym czasie, przez co ceny w godzinach najintensywniejszego promieniowania będą niskie ze względu na dużą podaż. Zatem całe związane z tym ryzyko zostało przerzucone na prosumentów. Obronną ręką wyjdą jedynie elektrownie, które będą mogły zatrzymać między innymi niewykorzystane i niewypłacone nadwyżki z produkcji. Przypomnijmy, prosument będzie mógł odzyskać jedynie dwadzieścia procent z każdego miesiąca, bo na więcej nie pozwalają przepisy o pomocy publicznej. Są też pozytywne zmiany w fotowoltaice, o których powiem za chwilę. Najpierw jednak gorąca prośba do Was, do tych z Was, którzy mają własną instalację fotowoltaiczną. Dajcie znać proszę w komentarzu, jak Wy wyjdziecie na tych zmianach. Być może Wasze praktyczne doświadczenia niejednej osobie pomogą w podjęciu decyzji. Kto zatem skorzysta na zmianach w fotowoltaice? W skrócie, duże farmy. Po dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku szczególnie wielkoformatowe instalacje będą mogły korzystać z szeregu ułatwień przyjętych jeszcze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Chodzi mianowicie o wydłużenie publicznych systemów wsparcia, które obejmują dużych wytwórców energii z O Z E. Obecnie, w zależności od typu podmiotu, mogą oni korzystać z widocznych w tym momencie metod pomocy. Pozytywną zmianą jest także redefinicja pojęcia małej instalacji fotowoltaicznej. Teraz za małą instalację będzie uznawało się instalację o mocy większej niż pięćdziesiąt kilowatów i mniejszej niż jeden megawat, a nie więcej od pięćdziesięciu kilowatów i mniejszej od pięciuset kilowatów, jak to było dotychczas. Tak sformułowane przepisy sprawią, że instalacje od pięciuset kilowatów nie będą już musiały pozyskać koncesji na obrót energią elektryczną, jak to było do tej pory. Teraz wystarczy jedynie wpis do M I O Z E, czyli rejestru wytwórców w małej instalacji O Z E, co znacząco ograniczy formalności związane z budową farmy fotowoltaicznej o mocy do jednego megawata. Czego uczą nas zmiany w fotowoltaice? Jak to często w naszym kraju bywa, przepisy zmieniają się nagle. Na szczęście stare zasady rozliczania fotowoltaiki zachowają prosumenci, którzy uruchomią swoje instalacje do trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wyobraźcie sobie zatem, ile roboty w tej chwili mają monterzy paneli fotowoltaicznych. Ten odcinek powstał jednak w szczególności po to, abyśmy pamiętali o zasadzie, która w polskim biznesie obowiązuje praktycznie od zawsze. Zmienność przepisów i nieustanne zmiany zasad gry w trakcie gry. W tym roku za przykład może posłużyć branża fotowoltaiki, ale i wszystkie inne branże dotknięte szeregiem zmian związanych z Polskim Ładem. Aby być na to gotowym, warto zawsze wkalkulować ryzyko chwiejności prawnej w każdą długoterminową inwestycję, jakiej dokonujemy. Długoterminowe decyzje warto podejmować w oparciu o pełne dane, które w przystępnej formie możecie chłonąć, subskrybując kanał tutaj. Zostawcie hashtag BizON w komentarzu, jeżeli podobał Wam się ten odcinek i do zobaczenia w sobotę i niedzielę o piętnastej. Cześć!